Do siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku Polska musi wdrożyć przepisy zgodne z dyrektywą o transparentności wynagrodzeń. Wiemy, jak duże czekają Cię zmiany. Dlatego już dziś stworzyliśmy moduł wynagrodzeń. Pierwszy w Polsce tak kompleksowy system do zarządzania wynagrodzeniami. Moduł wynagrodzeń w systemie MyBenefit pomoże Ci zbudować sprawiedliwy, efektywny i konkurencyjny rynkowo system wynagrodzeń zgodny z obowiązującymi przepisami. Jesteśmy gotowi wspierać Cię już dziś. Poznaj moduł wynagrodzeń MyBenefit.